Pamiętam, jakby to było wczoraj. Tuż po zachodzie słońca. Pogoda była jakże piękna. Ciepły wieczór. Bez żadnej chmurki. Było idealnie. W sam raz na ciepłą herbatę. A może nie? Może w tej chwili nie warto pić ciepłej herbaty? Może tak, nie wiem. Jestem taki zagubiony. Tyle rzeczy się dzieje dookoła, matko jedyna. Nie rozumiem. Chciałbym, żeby było inaczej, ale nie jest. Nie da się. Nic nie mogę poradzić właśnie na to. To po prostu się dzieje. A ja a jestem uczestnikiem tej gry. Nie rozumiem tego zupełnie. To wszystko jest takie ulotne. Cokolwiek bym nie zrobił, to i tak przelatuje mi przez palce zupełnie, całkowicie, nie zatrzymując się nawet na chwilę. Co ja zrobić? Dlaczego ja niczego nie rozumiem? O co tu chodzi? Na czym to polega? O co tu chodzi? Kto mi podpowie? O co, o co tu chodzi?